Świat wiedzy, świat wiedzy, nie tylko dla dzieci.
Witajcie, ciekawscy poszukiwacze na Wyspie Wiedzy. Myśląc o rzekach i jeziorach, wyobrażamy sobie wodę płynącą po powierzchni ziemi. Ale czy wiecie, że pod naszymi stopami kryje się drugi niewidzialny świat, pełen podziemnych rzek i ogromnych jezior? Jak powstają te ukryte zbiorniki i jak wielkie potrafią być? Zapraszam Was do odkrycia tajemnic podziemnego królestwa wody. Na moście myślenia spotkałam czarną panterę i ibisa. Czarna pantera była przekonana, że podziemne rzeki to po prostu zwykłe rzeki, które schowały się pod ziemią przed słońcem, żeby woda w nich była zawsze zimna. Ibis z kolei twierdził, że to specjalne tunele wykopane przez krety giganty, które służą im jako podziemne autostrady do szybkiego przemieszczania się. Wyjaśniłam im, że podziemne rzeki nie chowają się przed słońcem ani nie są dziełem kretów. To naturalne systemy wodne, które powstają, gdy woda deszczowa przesiąka przez warstwy ziemi i skał, tworząc podziemne korytarze. W jaskini zagadek spotkałam leniwca i sępa. Leniwiec opowiedział, że jego ulubione drzewo czerpie wodę z bardzo głębokich warstw ziemi, dzięki czemu pozostaje zielone nawet podczas największej suszy. Zrozumiał, że jego korzenie muszą sięgać do jakiegoś ukrytego podziemnego źródła. Sęp dodał, że on, latając wysoko nad pustynią, widział oazy, zielone plamy życia pośrodku morza piasku. Wiedział, że te oazy mogą istnieć tylko dlatego, że pod piaskiem znajdują się ogromne zbiorniki wody, z których czerpią rośliny. Zgodziłam się z nimi, że to doskonałe przykłady. Podziemne wody są niewidocznym źródłem życia dla wielu ekosystemów na powierzchni. W zagajniku pytań spotkałam nietoperza i pancernika. Postanowiłam sprawdzić ich wiedzę i zapytałam, co wiedzą o podziemnych rzekach i jeziorach. Nietoperz wyjaśnił, że wody podziemne gromadzą się w warstwach wodonośnych, czyli porowatych skałach, które działają jak gąbka. Pancernik dodał, że woda płynąc przez te skały drąży korytarze i jaskinie, tworząc całe systemy podziemnych rzek, a nawet ogromne jeziora, które mogą być większe niż te na powierzchni. Pochwaliłam ich za dużą wiedzę, podsumowując, że wody podziemne to potężny i niezwykle ważny element globalnego obiegu wody. Kochani badacze, dzisiaj odkryliśmy niewidzialny świat podziemnych rzek i jezior. Zrozumieliśmy, że pod powierzchnią naszej planety kryją się ogromne rezerwuary słodkiej wody, które zasilają źródła, rzeki i podtrzymują życie w najsuchszych zakątkach Ziemi. Pamiętajmy, że te ukryte skarby są niezwykle cenne i musimy o nie dbać. Do zobaczenia na kolejnych wyprawach po Wyspie Wiedzy.